Jestem Weronika, urodziłam się z jednostronnym rozszczepem wargi. Przeszłam dziewięć operacji, ale moje usta dalej wymagają poprawki. Jestem tu po to, aby nadać im odpowiedni wygląd, bo każda kobieta chce być piękna. Jestem po zabiegu, czuję się świetnie i tak wyglądam. Chłopak to mnie chyba nie pozna i żałuję, że nie trafiłam tutaj wcześniej. Wszystkim dziewczynom, które mają takie problemy jak ja, serdecznie polecam, bo będziecie tak zadowolone jak ja. Ja w tej chwili nie mogę przestać się śmiać i uśmiechać i mam ochotę wszystkich wyściskać.